Przyszedł ten moment, w którym przekroczyliśmy granicę kanadyjsko-amerykańską po raz ostatni. Montana była naszym kolejnym przystankiem, gdzie spędziliśmy ponad tydzień, choć to zdecydowanie za krótko, patrząc pod względem, co ma do zaoferowania ten stan. Znaleźliśmy na dziko miejsce noclegowe 5 minut od bram Parku Narodowego Glacier, do którego by się dostać w ciągu dnia, potrzebne jest wcześniejsze uzyskanie pozwolenia, które upoważnia na wjazd do parku na 3 dni od jego otrzymania. Park słynie m.in. z Drogi do Słońca, którą przejechaliśmy trzykrotnie. Jest to droga, która w wyjątkowy sposób prowadzi wzdłuż krawędzi gór, gdzie można zobaczyć urwiska i pasma gór w oddali. My wybraliśmy się dwukrotnie na szlak, gdzie jeden z nich prowadził, jak sama nazwa wskazuje, do Jeziora Ukrytego. Mieliśmy okazję zobaczyć po drodze kilkukrotnie różnego rodzaju dzikich zwierząt. Następnego dnia zameldowaliśmy się na drugim szlaku, gdzie według prognozy pogody było ryzyko opadów deszczu. Nie zatrzymało nas to w osiągnięciu celu, więc wyruszyliśmy tym wyjątkowym szlakiem, gdzie mogliśmy podziwiać tą niesamowitą panoramę.
W pewnym momencie zauważyliśmy ścianę deszczu, która zmierzała w naszym kierunku. Postanowiliśmy zawrócić, lecz niestety zrobiliśmy to zbyt późno. Następnym przystankiem było miasteczko Bozeman, które może brzmieć znajomo zwłaszcza dla fanów serialu Yellowstone. My w oczekiwaniu na rodziców, którzy mieli do nas dolecieć, byliśmy zmuszeni do wymiany przebitej opony w kamperze, co na szczęście udało się załatwić od ręki, a w międzyczasie kupiliśmy również bilety na rodeo. Rodeo jest sportem, który staje się coraz bardziej rozchwytywany przez turystów, jako atrakcja, którą trzeba zobaczyć m.in. z powodu całej otoczki wokół tego wydarzenia. Dla nas było to drugie tego typu wydarzenie. Pierwsze przeżyliśmy w miasteczku Fort Worth w Teksasie. Na samym początku mieliśmy okazję zobaczyć Gwardię Narodową w akcji, która wjechała na arenę czołgiem, gdzie w tym samym czasie przeleciał helikopter z flagą amerykańską i został odśpiewany hymn.
Give her the welcome to the arena sky that she deserves. And if not already, and if capable, please stand. Gentlemen, remove cover as we honor America tonight. We turn the microphone over to a previous Miss Rodeo Montana and the beautiful Cassidy Marr for your national anthem.
Oh, say, can you see by the dawn's early light what so proudly we hailed at the twilight's last gleaming, whose broad stripes and bright stars through the perilous fight o'er the ramparts we watched were so gallantly streaming, and the rocket's red glare, the bombs bursting in air, gave proof through the night that our flag was still there. Oh, say does that star-spangled banner yet wave o'er the land of the free and the home of the brave?
God bless America, and gentlemen, start your engine!
Kowboje walczą między sobą, gdzie do wygrania są trofea, pieniądze, a zarazem walczą o mistrzostwo w klasyfikacji generalnej poszczególnych konkurencji w całych Stanach Zjednoczonych. Następnie jesteśmy świadkami wrestlingu, w którym zawodnik musi jak najszybciej zatrzymać, a zarazem spowodować, by młody cielak znalazł się jak najszybciej na plecach.
Kolejna konkurencja jest rozgrywana w duetach, w których jeden z zawodników musi zarzucić lasso na róg, a drugi na jedną z nóg młodego cielaka. Wygrywają ci, którzy zrobią to w jak najszybszym czasie. W międzyczasie została rozegrana konkurencja z owcą w roli głównej, gdzie dzieci musiały jak najmocniej objąć zwierzę, a następnie poprzez wcześniejsze umieszczenie drugiej owcy na środku areny pozwoliło to nakierować tą pierwszą, w którym kierunku ma biec. Trzeba przyznać, że wygląda to dosyć zjawiskowo, co również przykuwa uwagę widzów. Mieliśmy również okazję zobaczyć konkurencję, w której zawodnik musi w jak najszybszym czasie złapać dzięki lasso cielaka, któremu musi związać nogi. Nie obyło się również od konkurencji, w której udział brały kobiety. Za zadanie miały pokonanie jak najszybciej trasy, nie strącając żadnego z pachołków. Konkurencja ta wymagała bardzo dobrej sprawności oraz kontroli konia. Ostatnią konkurencją kowbojską było utrzymanie się na byku jedną ręką przez 8 sekund, co można zobaczyć m.in. w serialu Yellowstone. Wisienką na torcie i podsumowaniem wydarzenia było zebranie ochotników, którzy zostali umieszczeni w dwóch kręgach. Zasada była prosta. Wygrywa ten, który zostanie oko w oko z bykiem.
Wieczorem zostały odpalone fajerwerki, a dzień później odebraliśmy rodziców z lotniska. Następnie wyruszyliśmy w 10-dniową wyprawę w głąb Ameryki.